Tak naprawdę nie zaskoczyli nas, wiedzieliśmy, jak będą grać. Na pewno bardzo dobrze zagrywali i to myślę, że to też miało znaczenie, bo świetnie zagrali dzisiaj zagrywką, popełniali mało błędów, dużo, dużo ryzykowali i na pewno to też robiło różnicę i ułatwiało im potem grę w bloku i w obronie, co się przekładało potem na taki wynik.
Naprawdę drużyna z Zawiercia grała naprawdę bardzo dobre zawody, tak <laughs> można było popatrzeć na nich i nie wyglądało to, jakby ostatni mecz grali ten ponad 20 dni temu. A ostatnio przechodzili też kwarantannę po koronawirusie, także zagrali bardzo dobre zawody, a my niestety zostaliśmy na tym samym poziomie, co było przedtem.
Kolejna porażka, musimy poważnie się zastanowić, w czym popełniamy błędy i gdzie są nasze słabe punkty, bo nie możemy sobie pozwolić na tak duże straty punktowe. Każdy stara się na treningach jakby pracować tak mocno, żeby to poprawić, jakiś tam każdy swój element gry i żeby przyszła w końcu ta wygrana, więc nie pozostaje nam nic innego, jak ciężko trenować. Mam nadzieję, że przetrenujemy na tyle solidnie, że w końcu gdzieś wygramy i na to trzeba liczyć i z taką wiarą przychodzić na treningi. Nic innego nie pozostało.
Wydaje mi się, że każdy z nas sobie to powinien poukładać w głowie, żebyśmy po prostu podchodzili do meczów na maksa skoncentrowani, a nie tak jak na przykład dzisiaj, gdzie w dwóch pierwszych setach nie możemy wejść w ogóle w mecz i przegrywamy 4-0 czy tam 8-2. No tak nie powinno to wyglądać i wydaje mi się, że powinniśmy się bardziej skupić na naszej grze niż na grze przeciwnika. Inaczej się gra w domu, jeżeli są kibice. No, myślę, że to każdy zawodnik powie, że gra się dla kibiców, ale prawda jest też taka, że każdy ma takie same warunki. To nie jest tak, że to powiedzmy nas bardziej deprymuje, ale na pewno łatwiej by się grało u siebie w domu przy hali wypełnionej niż tak jak jest teraz, tak to wygląda.